Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Witam wszystkich serdecznie, gorąco pozdrawiam. No i kolejny tydzień mamy już za sobą. Dziękuję oczywiście za wpłaty, za wsparcie naszego stowarzyszenia. Bardzo się cieszę, że Państwo tak mile piszą, a ci, którzy źle piszą, też się cieszę, że piszą, bo tak smutno, jak już nikt nie pisze. Także dziękuję za wpłaty, za wszystko, co Państwo robią. Proszę Państwa, spotkanie stowarzyszenia, druga konferencja odbędzie się w piątek 28 czerwca o godzinie 19. W Izabelinie, tak jak ostatnio. Proszę Państwa, zapraszamy wszystkich na tę konferencję. Będziemy mówili o transkomunikacji, o tym, jak możemy pomagać jako stowarzyszenie. Będzie miała wykład też pani psycholog, która będzie mówiła, jak pomagać postaci najbliższych. No i w ogóle będzie bardzo ciekawie. Myślę, że każdy coś dla siebie znajdzie, wysłucha, a po ostatnim naszym miłym spotkaniu, jak już powiedziałem, wielu ludzi chce tego więcej. Więc pewnie co miesiąc raz, znaczy raz w miesiącu, będziemy robili takie spotkania. I mamy już znowu nowych członków, także im bardzo dziękujemy, że się wpisali, razem będzie nam lepiej pomagać innym. Żeby zostać pełnoprawnym członkiem stowarzyszenia, należy wypełnić deklarację i opłacić składkę członkowską za 2019 rok. Wszystko jest na stronie, ale fajnie, bo tutaj przybywa nam członków, którzy naprawdę chcą pomagać, coś robić i wspierać tych, którzy są w potrzebie. Proszę Państwa, bez mocy wiary w Boga nie zrobilibyśmy zbyt wiele. Ja to zawsze podkreślam i będę podkreślał. Także mówiąc, że nie jestem oczywiście fanatykiem religijnym, nie leżę krzyżem w kościele i nie walę głową o podłogę, ale powtarzam, że bez wiary w Boga, bez Boga niewiele by się udało zrobić. Pewnie wszystko by się potem wzięło i rozsypało. Zawsze mówię, Panie Boże, Ty wiesz, co Ty robisz, bo ja czasami niekoniecznie. Ale kiedy oddaję się Panu Bogu, czuję Jego moc, Jego wiarę, to znaczy, to tak zabrzmiało, ale kiedy przychodził do świętego Ojca Pio jakiś człowiek i mówił: Ojcze, ja nie wierzę w Boga. Święty Ojciec Pio odpowiadał: no cóż, ale Pan Bóg wierzy w ciebie. Na dobrego konia postawił. Nie zmarnuj tej szansy. I tak to, proszę Państwa, jest. Wiara czyni cuda, wiara przenosi góry.
Proszę Państwa, też niektórzy chcą bardzo szybko, natychmiast i już, i jak to się mówi, z dowozem do domu. No czasem tak jest, żeby coś zobaczyć, przejrzeć, zrozumieć, potrzeba nam trochę czasu. I tak to jest, że nie zawsze człowiek jest sprawny, aby swoim umysłem to ogarnąć. Też trzeba zrozumieć, że ja nie jestem maszyną, tak? Że po prostu, bo ktoś pisze, no już dawno powinien pan, dawno powinienem, może tak, ale nie w tym momencie. Czas to jest to, czego powinniśmy się nauczyć. Nie spieszmy się, bo naprawdę nie ma gdzie. I jest taki kawał, jak pacjent mówi: panie doktorze, czy są już moje wyniki? Umieram z ciekawości. Na co doktor się wychyla i mówi: oj, nie do końca z ciekawości, nie do końca. Proszę Państwa, upały nas, no, że tak powiem, dopadły. Niektórzy wieszczą, że one się gwałtownie skończą, tak jak się gwałtownie zaczęły i różne tam opowiadają cuda. Po prostu jest już prawie lato. To znaczy, może jeszcze nie zupełnie, ale przecież zawsze o tej porze było ciepło. Że tak mocno? No cóż. Jedni mówią, że jak za gorąco niedobrze, drudzy mówią, że jak zimno to niedobrze. Nie dogodzimy sobie, ale taka jest pogoda. Starajmy się chłodzić. Kiedy nie musimy, mówię do starszych osób, nie wychodźmy na ulicę, ale też i my zajrzyjmy do starszych ludzi, których gdzieś mamy obok, zobaczmy, może czegoś im potrzeba, tak? Bardzo często wiemy, że obok nas mieszka starsza pani. Zastanówmy się, może trzeba do niej zajrzeć, może trzeba jej pomóc. Taki zwykły odruch solidarności. Bo przecież gdybyśmy byli sami i mieli być sami, to byśmy żyli na pustyni, a nie żyjemy na pustyni. A więc warto zaglądać, warto popatrzeć, czy komuś coś potrzeba. Pewna dziewczynka z jednego z bloków, to się działo w czeskim mieście, postanowiła chodzić po bloku, pukać do drzwi i pytać się, czy komuś czegoś nie potrzeba. Nic by nie było w tym nadzwyczajnego, gdyby nie to, że dziewczynka miała dopiero 12 lat. I ktoś zapytał się, gdzie są twoi rodzice. No, mieszkają tam dwa piętra dalej. Rodzice byli zdziwieni, a też zaskoczeni. I pytali się, ale co ty, dziewczynko, chciałabyś zaoferować, gdyby tak ktoś otworzył drzwi? Posprzątać, posiedzieć, popatrzeć, pobyć trochę z kimś, może potrzeba mu kogoś lub czegoś. Tak odpowiedziała ta dziewczynka. Uczmy się od dzieci, które są otwarte i szczere na pomaganie.
Proszę Państwa, także z ramienia stowarzyszenia zaczynamy kręcić film. Nie chcę jeszcze zdradzać, o czym będzie, ale przecież wiadomo, że może być o jakichś poszukiwaniach, tak? Ale nie chcę jeszcze tutaj mówić, jak to wszystko będzie wyglądało. Zaczynamy go powoli kręcić. Chcemy zrobić go profesjonalnie, bardzo tak mądrze, jak to zabrzmiało, nie? No tak, ale tak profesjonalnie i tak fajnie, żeby po prostu oglądając ten film było wiadomo, o co chodzi, żeby to wszystko pokazać tak fajnie. No, nie dościgniemy nigdy pewnie Discovery, ale przecież też możemy robić jakiś fajny film. Także zaczynamy powoli go kręcić. O czym będzie to w następnym naszym cotygodniowym spotkaniu powiem, a pewnie niedługo, czy może za chwilę ten film się już pokaże. Proszę Państwa, ostatnio nasi grali mecz. No i dwa mecze i całkiem to jakoś wyszło. No, poprzedni był taki trochę wymęczony, ale ten nawet, nawet im wyszedł. Co prawda to z Izraelem, no ale zawsze. Proszę Państwa, zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Czasem warto się oderwać, popatrzeć na piłkę, bo cały dzień trudno siedzieć przy telewizorze, kiedy tak naprawdę, proszę Państwa, nie do końca jest co oglądać. Kiedy przychodzi czas wakacyjny, są same powtórki, M jak miłość się powtarza, ja cię kocham, a ty śpisz i tak dalej, i różne dziwne rzeczy. Spędzajmy więc czas na dworzu, nawet wieczorem spacerek fajnie robi, bo kiedy włączam telewizję, to po prostu dostaję piany. Naprawdę nie ma co oglądać i wtedy sobie skaczę po YouTubie i tam wynajduję coś, co jest dla mnie ciekawe, coś, co może być pouczające. No a tutaj ciągle te same gnioty telewizyjne, których już gdzieś po prostu człowiek ma dość i nie ogląda. Więc sport jak się trafi i jest to na żywo transmisja, no to fajnie się ogląda. Zwłaszcza że nasi całkiem nieźle zagrali. Proszę Państwa, powstała też taka akcja Zabierz dziecku smartfona, zanim ten zabierze jego dzieciństwo. I tak to jest, że smartfony, różne właśnie dziwne te urządzenia zabierają dzieciństwo naszym dzieciom. Dzieci siedzą tylko przy tym, oglądają, stukają, pukają i nie widzą, co się dzieje dookoła. Kiedyś chodziło się po lesie, słuchało się, jak ptaszki śpiewają, nawet podglądało się mrówki, czy też inne rzeczy robiło. Dzisiaj jest wszystko w telefonie. I kiedy nieraz przechodzę koło na przykład jakiegoś placu zabaw, patrzę, a dzieci tłuką, tłuką w te telefony, ale są na placu zabaw, na powietrzu, a jakże, ale dalej tłuką, tłuką w te telefony, a rodzice siedzą obok i też tłuką, tłuką w te telefony. No coś niesamowitego. Także proszę Państwa, taka akcja powstała. Zabierz dziecku smartfona, zanim ten zabierze jemu dzieciństwo.
Proszę Państwa, bohater z Ukrainy, tak, to tak się mówi, że Ukraina, że to, że tamto. W każdym z nas jest człowiek, człowieczeństwo i nie osądzajmy ludzi. Bohater z Ukrainy nie wahał się wyciągnąć ludzi z auta palących się po wypadku na A6. Uratował 3 osoby. To było takie, no, zderzenie samochodów, tam się zapaliło i on wpadł i te osoby wyciągał, narażając życie, bo to za chwilę mogło wszystko wybuchnąć. Więc tu chodzi o człowieka, o to, jakim jesteśmy i co możemy zrobić. I brawo, i popieram. A czasem dzieje się tak, że ktoś nie jest w stanie pomóc. Stoi facet i płacze i tak sobie włosy wyrywa z głowy i klepie się tak. I podchodzi kobieta i mówi, co się panu stało, co to jest? A bo tam, proszę panią, za rogiem, to jeden pan wyrwał kobiecie torebkę. A ja nie potrafiłem zareagować i pomóc. No to trzeba było chociaż na policję zadzwonić. No właśnie, ale to ja jestem policjantem. Proszę Państwa, należy sobie pomagać, należy być taki otwarty na innych, zwłaszcza kiedy, tak jak powiedziałem, jest tak gorąco, duszno, niefajnie. Możemy uczyć się od innych tej pomocy, ale także właśnie takich rzeczy, gdzie człowiek chwilę pomyśli i już jest gotowy ratować innych. To jest niesamowite. My też tutaj właśnie na naszych spotkaniach mówimy o tym, staramy się ludziom pomagać. Staramy się, bo to wiadomo, że nie zawsze wychodzi, ale jak to mówię, intencje są ważne, chociaż mówią, że intencjami dobrymi to piekło jest wybrukowane. No nie do końca może to jest tak. Liczą się intencje i z jakim podejściem, a to jak nam wychodzi, nie zawsze nam to wychodzi. To jest jasne. Proszę Państwa, jeszcze raz tutaj trzeba powiedzieć, że przychodzą nam wakacje. Na miłość boską dbajmy o swoje dzieci. To znaczy, chcę powiedzieć, że znowu będzie dużo ucieczek, znowu będzie dużo dzieci uciekało i znowu będziemy musieli mieć dużo roboty. Bardzo często dzieci uciekają, bo mają taki kaprys. To już jest tak, jak mówiłem w ostatniej pogadance, ale o tym trzeba mówić. Pamiętajmy, że dzieci czasem są nieobliczalne. Myśmy też byli oczywiście nieobliczalni, jak pomyślimy o sobie, cośmy robili, to też było różnie. Ale dzieci są nieobliczalne, a w dzisiejszych czasach naprawdę czeka na nie różnego rodzaju niebezpieczeństwo, więc proszę o nie dbać, proszę pamiętać i proszę uważać. Za chwilę będą wakacje i nawet jeśli nie możemy być z nimi, bo praca, to sprawdzajmy, co piszą w internecie, z kim rozmawiają, bo bardzo często jest tak, że gdzieś właśnie po rozmowach z internetem nasze dzieci wyfruwają, bo ktoś coś zaproponował, bo ktoś coś dał, bo ktoś coś obiecał. I potem okazuje się, że to niestety nie było fajne. Proszę Państwa, jeszcze raz dziękuję za wszystko, co zrobione zostało przez Państwa, dla nas, dla naszego stowarzyszenia, bo to naprawdę jest bardzo dobra inicjatywa i proszę sobie po stronie popatrzeć, poczytać. My nie jesteśmy po to, aby przewidywać, czy słońce wzejdzie rano, czy w południe.
To nie o to chodzi. Ja nie jestem też po to, aby opowiadać, co, komu, gdzie się wydarzy i dlaczego jechał autobusem i wsiadał tylnym wejściem, znany na przykład jakiś polityk. Nie interesuje mnie to wszystko. I myślę, że nie po to tutaj jesteśmy i nie po to posiadamy dar, aby takie rzeczy widzieć. Pyta się Jasiu taty: tato, dlaczego słońce wschodzi na wschodzie, a zachodzi na zachodzie? Jest dobrze? Nie ruszaj, bo zepsujesz. Taka jest odpowiedź. Proszę Państwa, więc tak naprawdę jesteśmy po to, aby pomagać w trudnych, ciężkich sytuacjach ludziom, aby nieść im właśnie słońce, światło, aby wiedzieli, że nie są sami, bo na tym świecie nikt nie jest sam. Natomiast zastanawianie się, jaka będzie jutro temperatura, naprawdę niewiele zmienia, bo nawet jeśli wymyślimy, jaka będzie jutro temperatura i ktoś powie geniusz, bo taka jest, na niewiele się to zda, proszę Państwa. Jeśli natomiast nasz geniusz wymyśli lek na raka, czy też wymyśli lek na inne choroby, będziemy wtedy geniusze. Natomiast jeżeli ktoś powie, no niesamowite, właśnie przewidział, że przez 3 dni będzie świeciło słońce, nie jest dla mnie żadnym geniuszem. I ja do takich nie należę. Kiedyś tam próbowałem, przewidywałem, mówiłem, ale dawno o tym już zapomniałem. I nie oznacza, że ktoś jest lepszy, gorszy, jasnowidz, bo nie potrafił przewidzieć, że będzie powódź. Nie do tego to służy. Dziękuję jeszcze raz wszystkim serdecznie, pozdrawiam gorąco, to jest dobre powiedzenie, gorąco. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego i oby nam się.